A ja do niego tak o. I co, cwaniaczku?
Nieźle, a on co?
A on do mnie. Mu.
<laughs> Baran!
A to był byk. <laughs> Pryś, nie rozumiesz żartu?
Straciliśmy kumpla. Teraz wszystko, o czym myśli, to kwiaty, słodycze, randki, kujonki.
Fu.
O.
Psik, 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 psik. No dawaj. Psik, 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 psik.
Hej, piękny kurczaczku, na kogo czekasz?
Nie przypominam sobie, żebym rozsypywała nasiona. Dobrze, co tu robicie?
Twoja uroda jest jak magnes.
To przeznaczenie, Lala.
Ale co, jestem przeklęta?
Nie przeklęta, a pobłogosławiona, skarbie.
Może pójdziemy posiedzieć na murkach?
Na pewno nikt ci jeszcze tego nie proponował.
Aha, wczoraj mi to proponowaliście i przedwczoraj mi to proponowaliście i przedwczoraj też i przed, przed, przed i przed, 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 przed mi to
Dobra, dobra, kapujemy.
Więc co robimy?
Nic nie robimy. Ja czekam na kogoś.
Mamy jeszcze jedną chiksę na osiedlu? Klasa!
Przedstawisz nas?
Chyba nie jesteście w jej typie.
Uwaga, zombie!
Nie, bardziej wygląda jak mumia. Albo pleśń na grzybie. <laughs>
<laughs>
Właściwie to moja przyjaciółka, Walentyna Kowalska.
Co? Kto?
To żyje.
<laughs>
Kochana, a co to za niewychowane hamidła? Oj, nie zwracaj na nich uwagi. Dziś jest dzień otwarty w zoo. Odejdźcie.
Jak ta babka kichnie, to będziemy mieć piaskownicę na osiedlu.
<laughs> Po co jej lalunia? Żeby jej podała protezę? <laughs> O!
Mamusia?
Obdzwoniłam wszystkie szpitale i kostnice, a on tu, ze swoim towarzyszem. Jak mu tam? Klepką!
To blacha.
Jak mówisz do matki? Rodzisz ich, karmisz, a później są tacy niegrzeczni.
Mamo, nawet nic nie powiedziałem.
Ty je rodzisz, karmisz, a oni nawet ci nie podziękują. Widzę, że nasza bogaczka znalazła sobie nową opiekunkę.
Chwila, mamo! O kim gadasz? Kto ma kupę siana? Bardzo przepraszam, kłaniam się, nie chciałem urazić. O jakich pieniądzach szanowna pani mówiła przed sekundką?
Za dużo, stary.
Ta staruszka jest milionerką, a wasza gadająca lalka najwyraźniej dorabia jako pijawka.
Lalunia buduje z nią mosty?
Aha, pewnie ma nadzieję, że przepisze na nią swój spadek.
Nie rozumiem. Lalunia podrywa staruszkę. Dlaczego ona, a nie my?
Jaką staruszkę zamierzacie podrywać? Lepiej się zwijaj, albo mama nakopi ci do tyłka.
Mamo, nie mówię o staruszce, tylko o Laluni.
Ulać Lalunię! Potrzebujemy staruszki!
Cicho!
O jakich dziewczynach wy mówicie? Wasz poziom to skunksy.
A co z nami nie tak?
Wszystko nie tak. Po co wam dziewczyny? Za to pryszcz ma taką fajną dziewczynę. Mądrą. I mądrą.
Kujonka?
Kujonka? Fu!
Czyli musimy znaleźć kogoś, kto pomoże nam się stać mądrym kujonem.
Pierwsza zasada. Nie nazywa się dziewczyn kujonami.
Racja. Ropucha jej bardziej pasuje.
Cóż za wspaniały napój. Zrozumieli?
Aha.
Aha.
To pokażcie. To zbyt skomplikowane dla was. Spróbujmy czegoś łatwiejszego.
Lekcje z kibla!
Pierdologia!
Skończyliście? Najpierw podnosimy deskę klozetową. Później tam celujemy. Jak skończymy, co robimy? Opuszczamy deskę klozetową. Zrozumiano?
A ja dodam tylko...
Ja też!
Brachu, w pierdzącym humorze jesteś najlepszy.
Jesteście beznadziejni.
Mamo, co za kaftan bezpieczeństwa?
To jest garnitur.
Są do bani. Wyglądamy jak frajerzy.
W końcu zaczynacie przypominać ludzi.
To konieczne?
A chcecie, żeby mądre i dobre dziewczyny was polubiły?
Nie! Chcemy poderwać staruszkę, żeby zebrać kupę forsy!
Znowu o tej staruszce!
Nie, mamo! Blacha żartował.
<laughs>
<laughs>
Żart płytki i durny, zupełnie jak ty. To czym jest ławka i do czego służy?
To taki chleb. Lawasz. A służy no do zjedzenia.
A! Bogdan, musisz iść do sklepu! Musisz kupić lawasz! Może od razu dwa! Czego nie rozumiesz? To co mówię! Masz spędzać więcej czasu z dziećmi, a nie siedzieć na kanapie!
Biedny tato.
Cóż, matka rzecz święta.
I to jest właśnie podwórkowy szyk od Gucci i Kabana.
A ty co, zdurniałeś? Od Gucci i banana. Przesuń się, idzie Eugeniusz.
Każda szanująca się dama powinna umieć robić na drutach i haftować. Nokautować? To ja potrafię.
A ty co?
Nokautuję, nie widać?
Au, a, o, o,
Jak motyl. Hehehe, kto wpuścił krowę do domu? Tak właśnie dorwałam dziadka. I złamałam mu dwie nogi. Aaaa! Nie, nie zawracajcie mi głowy. Pokłóciłam się wczoraj z Mirką o gołębia. Oto kto będzie karmić gołębia? Nie, kto go zeżre. Pora podejść poważnie do waszej kwestii wychowania. I ja! A! Pilnuję tej prehistorycznej damy od miesiąca.
Jesteś zazdrosna o nasze uczucie z... Jakiej tam było? Mniejsza o to. Mój dinozaurze.
Co tu się dzieje?
Pijemy herbatkę.
Woohoo! Dalej, koniku! Szkoda.
Zaprzyjaźniliśmy się z emerytką, żeby przekazała nam spadek.
<laughs> Nie sądzę. Co? Już go na kogoś przepisała. Co?